50 maluchów znajdzie tu swoje miejsce. W Ozimku otwarto nowo wybudowany żłobek samorządowy.
Przestrzenią będzie znakomitą, ponieważ jest to budynek parterowy, bez żadnych barier architektonicznych. Sale są przestrzenne, z dużymi oknami, co po prostu jeszcze bardziej pobudza wyobraźnię tych maleńkich dzieci. Kolory są przepiękne, ciepłe, wyposażenie, pomoce dydaktyczne, wszystko dostosowane do dzieci w wieku od 20 tygodnia do 3 lat.
Na pewno jest to wyjątkowy obiekt, na który mieszkańcy Ozimka bardzo liczyli. Od kilku lat ponad 400 rodziców nie mogło liczyć na opiekę żłobkową. No i dzisiejsze otwarcie tej inwestycji jest odpowiedzią na ich po prostu potrzeby.
Przestrzeń została zaprojektowana z myślą o najmłodszych. Dostosowano do dzieci szatnie, sale zabawowe oraz łóżeczka.
Chciałam właśnie zrobić coś takiego innego, żeby nie był to taki budynek powtarzalny, żeby się czymś wyróżniał, zachęcał, żeby dzieci chętnie przychodziły, uczęszczały. Wiadomo, dzieci żłobkowe to jest 1-3 latka, które nie zawsze od mamy chcą odejść, żeby ten budynek jednak zachęcał. Te kolory, te zabawki, ta elewacja, plac zabaw, żeby to miejsce zachęcało dzieciaczki do uczęszczania tutaj.
To wszystko będzie zielone, tam gdzie plac zabaw będzie, no to wszędzie, no wszędzie musimy wysiać trawy i to wykonać tereny zielone.
Tutaj widać duże okna, ale to też tak będzie pozytywnie sprzyjało?
Mhm. Myślę, że tak, bo to jest po prostu okno na świat. Dzieci będą mogły sobie oglądać, co się dzieje na zewnątrz. Tym bardziej, że sąsiadujemy ze szkołą, sąsiadujemy z przedszkolem, więc będą na pewno dzieci do siebie machać. <laughs>
Gmina Ozimek na budowę żłobka skorzystała z programu Maluch Plus oraz Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. Całość inwestycji kosztowała ponad 2,5 miliona złotych.
Ten żłobek samorządowy dzisiejszy otwierany, cieszy nas bardzo, że samorząd podjął taką inicjatywę i uzyskał wsparcie w kwocie 1,5 miliona z programu rządowego. Także mamy zabezpieczenie dla mam, rodziców pracujących. Jeżeli chcą pracować, mają maluszka gdzie zostawić pociechę tutaj właśnie w tym nowo otwartym żłobku.
Żłobek jest kolorowy i nowoczesny. Cieszyć będzie zarówno dzieci, jak i wychowawców.